Niedawno po przerwie w indeksie WIG dwadzieścia zadebiutowały nowe spółki. Jedną z nich jest spółka C C C, o której dziś będziemy w programie rozmawiać. Będzie też druga spółka Decora. Ja nazywam się Marcin Podlacki, a moim Państwa gościem będzie Sylwia Jaśkiewicz, dyrektor zarządzająca w Wydziale Analiz i Rekomendacji Dom Maklerski BOŚ Spółka Akcyjna. Dzień dobry Pani Sylwio.
Dzień dobry.
No to może od tej większej spółki dzisiaj nasze analizy rozpoczniemy, bo będzie taki jeszcze dodatkowy element dla naszych widzów o samych rekomendacjach, jak one powstają, jakie właśnie tutaj analitycy biorą czynniki pod uwagę, a wiemy nie od dziś, że te rekomendacje, no zdarza się, że wpływają dosyć mocno na postawę walorów chwilę po ich upublicznieniu. Natomiast zostańmy przy właśnie wynikach C C C. Niby wyniki lepsze od oczekiwań, a reakcja rynku najlepsza nie była. Prosiłbym o krótki komentarz, jak wypadł ten pierwszy kwartał roku obrotowego dla spółki C C C.
W mojej opinii to nie był najlepszy kwartał, niestety, ponieważ gdybyśmy rozebrali te wyniki, no to tam znajdziemy około pięćdziesiąt milionów dodatnich różnic kursowych. To jest powyżej zysku operacyjnego w pozostałych przychodach operacyjnych. I do, do, jeszcze musimy dodać te zyski z hurtu. Częściowo one są przeniesione z czwartego kwartału, bo jak wiemy, spółka w wynikach rocznych miała nieco gorsze wyniki niż w prelimach za czwarty kwartał. No i dochodzi taki dodatkowy hurt, który zwykle się pojawia i to jest w sumie, myślę, na ebicie jakieś trzydzieści trzy miliony, czyli w sumie z tych ponad dwustu milionów na ebicie mielibyśmy jakieś pewnie osiemdziesiąt milionów wyników, które nie są tak stricte powtarzalne kwartał do kwartału, więc ja bym powiedziała, że gdybyśmy to wyjęli, wyniki były pod presją, no i tu musielibyśmy już szukać powodu, czemu tak było i co to przede wszystkim oznacza na przyszłość.
No właśnie, ale jednak jak spojrzymy na konsensus analityków rynkowych, no to te wyniki, zarówno jeżeli chodzi o przychody, EBITDA czy E B I T, ten konsensus delikatnie pokonały. Czyli rozumiem, że analitycy wiedzieli, czy zakładali, że takie konkretne zdarzenia, nazwijmy to jednorazowe, będą mieć wpływ na wyniki na taki, w takiej skali, ale czy to też można interpretować w ten sposób, że już patrząc na kolejny kwartał, no trzeba już będzie bazować bardziej na biznesie, a niekoniecznie na tych kwestiach, które no teraz pozytywnie na wynik wpłynęły.
Znaczy, wydaje mi się, że trudno jest, będąc analitykiem, dokładnie przewidzieć zdarzenia jednorazowe, czyli na przykład nie wiedzieliśmy, ile hurtu będzie zaksięgowane i ciężko jest też wyliczyć precyzyjnie różnice kursowe.
Mhm.
Więc ja myślę, że z tego powodu te wyniki też mogły być zaskoczeniem. Natomiast gdybyśmy popatrzyli już w drugi kwartał, odnosząc się do tego pytania, to powinniśmy no, trochę prawdopodobnie te swoje oczekiwania obniżyć.
Mhm.
Patrząc na pogodę, na razie jest zimny maj.
i faktycznie kolejny tydzień jeszcze będą deszcze i będzie chłodno, to na pewno nie będzie sprzyjało popytowi, bo ja myślę, że główny powód, dlaczego te wyniki są takie, jakie są, to nie są wewnętrzne jakieś problemy spółki absolutnie, tylko to jest po prostu konsument i popyt. Pogoda faktycznie była taka średnio dopisująca dla całego sektora i to widzimy już na razie we, we wstępnych wynikach C C C. No i ten drugi kwartał zaczął się tak sobie, no a później też mamy dosyć duży okres no, wyprzedażowy w drugim kwartale. Więc no, ja byłabym pewnie ostrożniejsza teraz niż wcześniej. Natomiast też trzeba pamiętać, że ten hurt, o którym mówiłam, który nam de facto wypadł z wyników za czwarty kwartał, on częściowo nam się pojawił w wynikach za pierwszy kwartał, ale większość, i to powiedzmy no trzy czwarte tego pojawi nam się, powinno przynajmniej pojawić się w wynikach za drugi kwartał.
Mhm. Z prezentacji wynika, że spółka planuje w tym roku otworzyć około trzysta siedemdziesiąt, znaczy w zasadzie w prezentacji dokładnie trzysta siedemdziesiąt nowych sklepów, a zatem no, mimo wszystko spółka stawia na rozwój i liczy na to, że kolejne nowe sklepy będą przynosić poprawę wyników finansowych, pewnie nie tylko na bazie samych przychodów ze sprzedaży, ale i wpłyną pozytywnie na odnotowany zysk. Prosiłbym o krótki komentarz dotyczący właśnie siły polskiego konsumenta, jeżeli chodzi o tę branżę odzieżową, bo okej, no tu mówimy o gorszej pogodzie, na to nie mamy wpływu, to nie ma bezpośredniego związku z polską gospodarką, z warunkami rynkowymi, ale może no na przykład rozpoczęty ostatnio cykl obniżek stóp procentowych wpłynie pozytywnie na siłę tego polskiego konsumenta i przy okazji poprawi perspektywy dla C C C.
Taką też mam nadzieję, natomiast trzeba powiedzieć, że i w ubiegłym roku, i w tym roku konsument jest bardzo um, wymagający, zwłaszcza wymagający odnośnie ceny, czyli patrzy, gdzie jest taniej i tam chce kupować i to de facto jakby gdyby ten konsument był taki mega mocny, no to pewnie pogoda by nie robiła tak dużej różnicy, ale jeżeli konsument jest wrażliwy, a do tego nam się nakłada taka pogoda, jaką mamy, no to już zaczyna się, zaczyna się problem, bo wydaje mi się, że to nie będzie tylko kwestia C C C, ale i w L P P te same czynniki będą działały.
Mhm.
Czy w drugiej połowie roku będzie lepiej? No taką mamy nadzieję, biorąc pod uwagę, że spółka chce tak mocno się rozwijać. Ciężko zaprzeczyć, że tutaj pan prezes, który zwrócił uwagę na to, że to jest dobry moment, jeżeli jest problem i wszyscy mają problem na rynku, żeby wynegocjować lepsze warunki wynajmu bądź zakupów, to faktycznie jest to dobry moment, więc strategicznie no to w takich momentach akurat wydaje się, że korzystniej się jest rozwijać niż jak jesteśmy w super dobrej koniunkturze.
Mhm. Prezes Miłek wspomniał, zacytuję tutaj, mamy tańszego dolara, mamy bardzo tani fracht. Czy zatem w sytuacji, w której no, przykładowo zejście z tych dodatkowych ceł na razie na trzy miesiące w kontekście Chin, Stanów Zjednoczonych i szansa na umocnienie w krótkim terminie dolara, czyli siłą rzeczy osłabienie polskiego złotego, może być realnym problemem dla C C C i też czynnikiem, który może wpłynąć na pogorszenie przyszłych wyników finansowych?
Czy wydaje mi się, że dolar i fracht no, działa mniej więcej na wszystkich podobnie, tak? Ja bym tutaj zwróciła większą uwagę na zapasy, bo jeżeli ten popyt był słabszy, zapasy się nie sprzedały, no to trzeba będzie prawdopodobnie albo je trzymać, albo trzeba będzie je wyprzedawać na większych promocjach. I to wydaje mi się będzie miało większe znaczenie od samego dolara, który i tak nie wiemy, jak do końca się ukształtuje, póki co jest korzystny i fracht póki co też jest korzystny, więc wydaje mi się, że te inne czynniki tutaj będą odgrywały większą rolę.
Mhm. Jeżeli jesteśmy przy branży odzieżowej, jak patrzymy na sprawozdania finansowe spółek, ta marża netto jest zazwyczaj na bardzo wysokim poziomie, niejednokrotnie powyżej pięćdziesięciu procent. I czy rzeczywiście właśnie te promocje, schodzenie z zapasów to jest aż tak duży problem w kontekście wyników, czy bardziej właśnie szansa, żeby przyciągnąć klienta, pokazać produkt i zyskać przewagę nad konkurencją?
To jest trudne pytanie, bo wydaje mi się, że to trzeba jakoś zbalansować, czyli z jednej strony nie można zostać ze starym towarem, czyli trzeba go sprzedać, czyli on będzie nam wpływał negatywnie na pierwszą marżę, a z drugiej strony pytanie, jak spółka dobrze jest w stanie oszacować przyszły popyt. Czyli jeżeli się towaruje na lajki na przykład, nie wiem, plus jeden, plus dwa, no a i one będą ujemne, no to wtedy z tym towarem w naturalny sposób um, zostaje. I teraz jeżeli zobaczymy na tą pierwszą marżę, faktycznie brutto na sprzedaży ona jest wysoka, ale jak zejdziemy niżej, no to też koszty sprzedaży oczywiście są, um, są też dosyć wysokie, koszty promocji, koszty reklamy, zwłaszcza tej online'owej, więc no te marże już na poziomie operacyjnym tak luksusowo można powiedzieć nie wyglądają.
Mhm. Ciekawy program ostatnio wprowadzony przez jedną ze spółek właśnie z C C C, chodzi mi o Half Price. Tam w przypadku dokonania zamówienia klient otrzymuje taką kartę podarunkową na jakąś określoną kwotę, to jest bodajże jedna dziesiąta paragonu, nie, nie pamiętam dokładnie, jaka to jest kwota. W każdym razie jest tam taki zapis, że ta karta podarunkowa będzie obowiązywać pod warunkiem, że żaden z towarów na paragonie nie będzie zwrócony, czyli widać, że akurat w tym kierunku na przykład tutaj spółka idzie w ramach takiej, takiego planu promocyjnego. Prosiłbym o kilka słów o sieci Half Price, bo wydaje się, że ona bardzo dynamicznie się rozwija i może być taką kurą zło-, znoszącą złote jaja dla spółki C C C w przyszłości.
Tak się wydaje. Spółka też otwierała sklep poza Polską, na rynkach południowych, więc pewnie też ma taką nadzieję. No to jest koncept jakby trochę nowy i nie nowy, no bo mamy już T K Maxx, jest to koncept off-price'owy, w związku z tym tam klient może kupić tańsze rzeczy, natomiast najwię-, jednym z większych problemów spółek są zwroty właśnie. To dosyć sporo kosztuje, trzeba to obsłużyć i tak dalej, więc no idealnie oczywiście byłoby, gdyby klient nie zwracał, co pewnie jest też trudne do zrobienia. Natomiast tak, mam nadzieję, że Half Price bardzo grupie pomoże, ponieważ największym wydaje się, że wyzwaniem dla C C C jest teraz upozycjonowanie produktów i poszcz-, w poszczególnych segmentach. I teraz Half Price jakby domyka grupę, tak? Czyli to gdzieś, co się nie sprzeda gdzie indziej, można trochę przekierować do Half Price'a, co tak naprawdę z punktu widzenia porządkowania grupy jest bardzo korzystne.
Jasna sprawa. I jeszcze świeży news. Nagrywamy tę dzisiejszą rozmowę czternastego dnia maja i właśnie czternastego pojawiła się informacja o tym, że do indeksu M S C I Poland wejdą nowe podmioty C C C, Bank Millennium i Budimex. Czy ten news może jakkolwiek pozytywnie wpłynąć na postrzeganie spółki przez inwestorów, że tak powiem, od teraz, czy poniekąd to można było założyć, przewidzieć i to już jest w cenie?
Myślę, że częściowo inwestorzy przewidywali, że taki ruch może się wydarzyć, natomiast no oczywiście jest to pozytywna informacja bez wątpienia.
Mhm. W porządku. I teraz przechodzimy do tematu, który mnie bardzo tutaj ciekawi, interesuje. Mam przed sobą listę ostatnich rekomendacji, akurat ze strony Business Radar i mam Pani rekomendację dla spółki C C C, rekomendacja słowna trzymaj, cena docelowa dwieście pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt, to jeszcze z data upublicznienia osiemnastego dzień kwietnia dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziestego piątego oczywiście. I pytanie teraz o te właśnie rekomendacje, które no, jeżeli bardzo mocno odbiegają od kursu giełdowego danej spółki, a dodatkowo jest to spółka, która na przykład przez długi czas żadnego ciekawego S P I nie publikowała, nie było żadnych innych rekomendacji, mogą bardzo mocno wpłynąć na, wpływać na kształtowanie się ceny. Jak powstają takie rekomendacje, na jakie kluczowe aspekty zwraca uwagę w tym przypadku analityk, jak to jest z tą rekomendacją słowną, z wyceną spółki, gdyby Pani mogła tutaj odkryć jakieś, jakieś kwestie z kulis właśnie przygotowywania takowej rekomendacji.
To ja może będę mówiła o sobie. W przypadku C C C już no, dosyć dawno temu analizowałam głównie koszty i zobaczyłam, że na pozi-, na pozycjach kosztowych faktycznie spółka, wtedy pamiętam, dwa kwartały pokazywała permanentne cięcie kosztów. Jeżeli to się dzieje dwa, trzy kwartały, to prawdopodobnie to nie jest zdarzenie jednorazowe, tylko zachodzą w spółce bardzo duże zmiany i to skłoniło mnie w tamtym momencie do zmiany rekomendacji.
na taką bardziej pozytywną, bo jakby zaufałam w to, że jeżeli zmiany się zadzieją, no to one zwykle w spółce się dzieją, to nie jest Excel, że tam można coś włożyć, wyjąć, tylko te procesy muszą trwać. W tej chwili natomiast popatrzyłam trochę bardziej na to, co się co się może zadziać realnie w pierwszym kwartale i to i też nie było szczególnie dużo upside'u po spektakularnym wzroście kursu. No i starałam się głównie skupić, skupić na tym. Przy tym zastrzeżeniu, że oczywiście takie moje oczekiwania długoterminowe, czy ja wierzę w half price, czy nie, to muszę powiedzieć, że tak, wierzę. Natomiast jest taki moment, wydaje mi się, że spółka się boryka z tym trudniejszym otoczeniem, no co my też faktycznie zobaczyliśmy w wynikach za, za pierwszy kwartał. W przypadku innych spółek <clears throat> to, to, na co się staram się zwrócić uwagę, to taka głęboka analiza segmentów działalności, czyli czy na przykład w jakimś segmencie spółka zmienia strategię i to faktycznie my zobaczymy za jakiś czas, bo tak jak mówię, no te procesy trwają od momentu, kiedy spółka podejmuje decyzję, że coś zrobi, do momentu, kiedy my to zobaczymy realnie w wynikach, myślę, że mija dwa, trzy kwartały, czasami rok, w zależności od spółki. I to właśnie motywuje mnie głównie do zmiany rekomendacji, czy do zmienienia prognoz w jedną bądź w drugą stronę. I teraz to pytanie, które też zadałam na spotkaniu z C C C, czy w tym kontekście tych wyników łatwo będzie zrobić prognozę roczną, o której spółka mówi, swoje oczekiwania. Wydaje mi się, że będzie troszkę trudniej niż mi się wydawało, powiedzmy, no nie wiem, miesiąc temu.
Mhm. A jeżeli chodzi o potencjalną zmianę rekomendacji, no bo mamy niby cenę docelową i czy, nie wiem, inwestorzy mogą sobie myśleć, że jeżeli załóżmy spółka dojdzie do tej ceny docelowej hipotetycznie, to jakby ta rekomendacja jest już anulowana z automatu, czy nie wiem, po drodze jeszcze jakieś czynniki mogą się pojawić, że na przykład z dnia na dzień dosłownie ta rekomendacja może być zmieniona. Pytam o to dlatego, bo zdarzały się takie przy-, przypadki, tu może nie będziemy o tym konkretnym rozmawiać, ale chodzi mi o spółkę na przykład eleven bit Studios, gdzie analitycy, pamiętam, opublikowali dosyć dobre rekomendacje przy okazji premiery gry, po czym spółka spadła o dużych kilkadziesiąt procent i ta rekomendacja dalej wisiała, tam się nic nie zmieniało. I czy właśnie taka rekomendacja może być w ramach danych na przykład niekorzystnych czy bardzo korzystnych, szybko zmieniana, modyfikowana, jak to też wygląda, jeżeli chodzi o taką formę komunikacji, właśnie analityka versus inwestorzy.
U nas rekomendacja jest ważna, dopóki jej nie zmienimy.
Mhm.
W związku z tym też piszemy, staramy się pisać częściej rekomendacje i tu mamy wycenę dwunastomiesięczną, no ale przynajmniej w ciągu roku też pewnie parę razy patrzymy na każdą ze spółek. Czy analityk może zmienić? No pewnie, że może zmienić, bo jak to ciągle mówię, analityk to nie wróżka, a prognozowanie przyszłości jest chyba niemożliwe do zrobienia. Więc to, na co ja patrzę, no to są te wyniki, co się dzieje w krótkim okresie czasu. Jeżeli coś się stanie diametralnie innego od moich założeń, no to powinnam zmienić prawdopodobnie prognozy i rekomendacje. Natomiast kolejnym elementem, który wpływa na przykład na wyceny, jest stopa wolna od ryzyka. W tym momencie ta stopa nam istotnie spadła, co z kolei pozytywnie powinno co do zasady wpłynąć na, na wycenę.
Mhm. I jeszcze ostatnie pytanie, to myślę, że też bardzo zaciekawi inwestorów. Mam nadzieję, że otrzymamy tutaj taką dosyć konkretną odpowiedź. Załóżmy, że pracuje Pani nad rekomendacją dla C C C. Wiadomo, trzeba się pochylić nad analizą raportu finansowego, przemyśleć to wszystko dokładnie, co z tego może wynikać w ramach właśnie już budowy całej tej rekomendacji i opisu. No i załóżmy, że jednego dnia właśnie trwają te prace. Jak wygląda później proces przygotowania do upublicznienia takiej właśnie informacji? Czy to jest od razu po przygotowaniu, nie wiem, publikowane dla klientów, załóżmy BOŚa w tym przypadku, czy ta rekomendacja staje się publiczna dla wszystkich inwestorów od razu po jej przygotowaniu? Jak to wygląda technicznie?
Ja myślę, że to zależy od biura. Tu pewnie nie ma reguły. U nas jest to w D plus trzy i później w D plus siedem staje się publiczna D plus trzy dla klientów biura. Więc tutaj nie ma jakiejś, jakiejś reguły.
Mhm. Czyli to jest po prostu poniekąd akurat w tym przypadku pewien priorytet właśnie dla klientów BOŚa, ale różnie to może być w przypadku innych podmiotów.
Tak.
Dobrze, to przechodzimy dalej, zostawiamy temat C C C. Myślę, że tutaj widzom nieco rozjaśniliśmy temat tych rekomendacji, które są bardzo często w różny sposób analizowane, ale to też chcę, żebyście wiedzieli, jak to od podstaw, że tak powiem, wygląda. Drugi podmiot, Decora, i tutaj mamy szacunki wynikowe. Spółka szacuje, że zysk netto spadł w pierwszym kwartale o prawie jedenaście procent rok do roku do dwudziestu milionów złotych. Prosiłbym o krótki komentarz tych szacunków jeszcze z końcówki kwietnia. No i czy raport rozczarował, czy może był zgodny z Pani oczekiwaniami?
To było zgodne z moimi oczekiwaniami. To, co widzimy, to dosyć duży wzrost przychodów. I tu właściwie trzeba powiedzieć, że spółka bardzo mocno wykorzystała COVID, kiedy wyniki rosły. Weszła w ogóle w nowy dla niej rodzaj produktu, czyli produkowanie deski. W tym roku weszła, czego jeszcze nie widzimy w wynikach, takie panele ścienne. No i z sukcesem też jak sądzę, no była na targach, przynajmniej patrząc na przychody, można założyć, że klienci lubią tego typu produkty, więc o ile na całym rynku materiałów budowlanych można powiedzieć, że jest mizeria w Polsce, a zwłaszcza w Europie Zachodniej, gdzie spółka dużo produktów lokuje, to ten nowy produkt pozwala spółce na istotne wzrosty przychodów. Natomiast oczywiście to nie dzieje się samo i też koszty wzrosły. W pierwszym kwartale pojawiły się wyższe koszty logistyki, wyższe koszty promocji związane właśnie z wprowadzaniem do oferty ścian, które też uzupełniają jakby podłogę. Natomiast kierunek, w którym spółka się rozwija, na pewno na tle też innych spółek z tego sektora jest interesujący. To, co widzieliśmy też, prawdopodobnie zobaczymy podwyższone koszty, pozostałe koszty operacyjne. Więc jakby wyniki tak były zgodne z moimi oczekiwaniami. To, co trzeba jeszcze też powiedzieć, że spółka bardzo dużo sprzedaje za granicą i kurs euro-złoty ma znaczenie. Co do zasady przez ostatnich, ostatni taki dosyć dłuższy okres czasu to nie było korzystne dla spółki. Natomiast ceny surowców, z których spółka korzysta, z kolei też są na niskim poziomie, co jest jednak wspierające dla marż.
Mhm. Ktoś tutaj mógłby powiedzieć, że jak jeden produkt czy jedno nowe rozwiązanie może być takim game changerem dla spółki, no to ja też powiem, to warto sobie wyobrazić, że nie wiem, wprowadzenie nowego energy drinka do Żabki, który będzie z logo jakichś, nie wiem, znanych youtuberów, czy na przykład nowego zestawu do McDonald's Polska też może przyciągnąć tych klientów, więc uwierzcie mi, że to może być ważna sprawa, przynajmniej taka jest moja interpretacja. Natomiast ja, Pani Sylwio, chciałbym podpytać o Decorę, ale w kontekście parametrów, na które inwestor powinien zwracać uwagę, bo my na przykład mamy regularnie publikowane dane z Głównego Urzędu Statystycznego, na przykład o produkcji budowlano-montażowej, o rozpoczętych budowach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to myślę, że inwestorzy wiedzą, o co chodzi. I właśnie czy tutaj z tych danych możemy wyciągnąć jakieś ciekawe informacje, jak wyglądają na przykład trendy w polskim budownictwie mieszkaniowym, czy, czy to jest istotne z punktu widzenia analizy notowań Decory?
To jest istotne z punktu analizy wszystkich spółek z tego sektora, czyli jak analizuję na przykład Ferro, w większym stopniu na to zwracam uwagę. W przypadku Decory oczywiście też na to patrzę, natomiast biorąc pod uwagę ten nowy produkt, to jakby tutaj mamy bardzo duże zaburzenie, bo można byłoby powiedzieć, że okej, skoro jest tak źle ogólnie w Polsce, a też Decora dużo sprzedaje w Europie Zachodniej, no to czemu spółce rosną tak przychody? No właśnie dlatego, że spółka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku utworzyła pierwszą linię produkującą podłogi i to bardzo dobrze się wpisało do, wcześniej to były właściwie takie listwy, podkłady pod podłogi, a brakowało takiego kluczowego, podstawowego produktu i myślę, że to było kluczowe. Tutaj paradoksalnie też na przykład ceny frachtu, niskie ceny frachtu, no akurat spółce nie pomagają, ponieważ spółka jest i chce być takim producentem europejskim. Więc tak naprawdę im trudniej ten towar ściągnąć z Chin, tym dla Decory jest lepiej. Więc tych czynników, które biorę pod uwagę, oczywiście zaczynając od tego, o którym Pan wspomniał, no jest, jest dużo i to nie jest tak, że jak jest źle na rynku mieszkaniowym, to u wszystkich będzie, będzie źle, więc no to trzeba niestety indywidualnie podchodzić do spółki, to nie jest tak łatwo.
Istotnym też na pewno czynnikiem, który może warunkować obecność Decory w portfelu inwestora lub jej brak, jest kwestia dywidendy. I tutaj w końcówce kwietnia spółka poinformowała, że chce przeznaczyć czterdzieści dwa miliony z małym haczykiem złotych zysku za dwudziesty czwarty rok właśnie na dywidendę. Wychodzi cztery złote na jedną akcję. Czy ta dywidenda jest na tyle wysoka, że może inwestorów Pani zdaniem zachęcić? No kurs w okolicach siedemdziesięciu pięciu złotych, co daje nam nieco powyżej pięciu procent dywidendy, czyli no tak powiedzmy chyba blisko takiej średniej dla polskich spółek.
A, tak, wydaje mi się, że to jest dosyć przyzwoity poziom dywidendy, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że spółka też będzie musiała się mocniej kapeksować, jeżeli będzie chciała dalej rozwijać się na poziomie top line'u. Także tak, to jest ważne, to pewnie nie jest fenomenalnie wysoka dywidenda, ale też, tak jak pan powiedział, w miarę, w miarę przyzwoita.
Mhm. I jeszcze o taką korelację podpytam, bo gdybyśmy sobie nałożyli w ostatnich latach na wykres, załóżmy Decorę i reprezentantów na przykład sektora deweloperów, jakąś, nie wiem, Dewelię, może Dom Development, no to na tych wykresach widzielibyśmy dynamiczny, długotrwały już trend wzrostowy. Może nie byłaby to korelacja na poziomie jedności, czyli ta bardzo mocna, ale byłaby silna. I pojawia się pytanie, czy na przykład pierwsza zadyszka deweloperów może być również czynnikiem generującym szansę na zadyszkę na akcjach Decory, które przecież rosną bardzo mocno i jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku w dołku covidowym za jedną akcję płaciliśmy dziesięć złotych, teraz mamy siedemdziesiąt pięć.
Chyba nie umiem wprost na to pytanie odpowiedzieć. Wydaje mi się, że jeżeli spółka większość swojej produkcji lokuje w Europie Zachodniej, to znaczy sprzedaje w Europie Zachodniej, a przynajmniej istotną część, to trochę to, co się dzieje na naszym krajowym rynku, oczywiście ma znaczenie, ale nie tak duże ma znaczenie dla akurat Decory.
Mhm.
Więc ja bym powiedziała, że to, co jest najważniejsze dla tej spółki, to jak sobie poradzi z rozwojem sprzedaży w Polsce, ale też w Europie Zachodniej, co jest bardzo ważne, czyli czy pozyska dobrych pracowników do tego, bo to tak naprawdę jest tutaj takim wąskim gardłem. Jak się przyjmie ta oferta, bo de facto tej oferty ściany my nie mamy jeszcze w sprzedaży, w związku z tym jak się przyjmie ta, w pierwszym kwartale nie mieliśmy, jak się przyjmie ta oferta na rynku.
Mhm.
Ja myślę, że to jest tak naprawdę kluczowe dla, dla Decory, bo czy my mamy spowolnienie na rynku w Polsce? No, wydaje mi się, że na rynku mieszkaniowym mamy spowolnienie.
Mhm. No także tak, także inwestorzy już wiedzą też, na co zwrócić uwagę, jak otrzymamy już raport za kolejny okres sprawozdawczy, natomiast jeszcze chwila oczywiście do tego pozostała.
Przynajmniej mieliśmy dwie. Mhm.
Pani Sylwio, ja bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę, no i pewnie do usłyszenia następnym razem przy okazji analizy kolejnych raportów, kolejnych spółek z Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie.
Dziękuję bardzo.